Uwaga! To, co dziś dzieje się w Polsce, to nie przypadek. To precyzyjnie zaplanowana operacja, której skutki odczuje każdy z nas. Właśnie odkryto szokującą prawdę o tym, jak władze w Warszawie prowadzą nas prosto w przepaść gospodarczą. Czy zauważyliście, że sklepy powoli pustoszeją? To dopiero początek. Polscy urzędnicy, zasłaniając się rzekomym zagrożeniem ze strony dronów, właśnie odcięli nas od największego partnera handlowego na świecie. Ale prawdziwy powód jest zupełnie inny. To, co teraz zdradzę, nie pojawi się w głównych mediach. Fabryka Mercedesa w Jaworze już wstrzymuje produkcję. Tysiące pracowników zostanie bez pracy. I to nie koniec, kolejne zakłady stoją w kolejce do zamknięcia. Dlaczego właśnie teraz? Odpowiedź jest prosta, ktoś bardzo chce, żebyśmy zbankrutowali. Podczas gdy Chiny próbują prowadzić dialog, nasi urzędnicy wolą bawić się w małych dyktatorów, niszcząc międzynarodowe łańcuchy dostaw. Mamy dowody, transporty, które jeszcze wczoraj szły przez Polskę, dziś jadą przez Litwę. Każdy dzień tej szaleńczej blokady kosztuje nas miliony. Ale najbardziej szokujące jest to, że nasi europejscy partnerzy milczą. Wiedzą coś, czego nam nie mówią. Za chwilę pokażę wam dokumenty, które jasno wskazują, kto naprawdę stoi za tym ekonomicznym sabotażem. To, co odkryjecie, zmrozi wam krew w żyłach. Ale najpierw napiszcie w komentarzach, czy w waszym mieście też już widać pierwsze oznaki kryzysu. Czy wasze lokalne sklepy również świecą pustkami? Czy zauważyliście wzrost cen podstawowych produktów? I czy dostrzegacie problemy z dostępnością niektórych towarów importowanych? Pamiętajcie, to nie jest zwykły kryzys gospodarczy, to początek czegoś znacznie większego. I właśnie dlatego musicie poznać całą prawdę, zanim będzie za późno. Czas ucieka, a sytuacja pogarsza się z każdym dniem. Nasi eksperci przewidują, że skutki tej sytuacji odczujemy już w najbliższych tygodniach. Obserwujemy bezprecedensowy kryzys w Polsce, który zatacza coraz szersze kręgi. Polscy urzędnicy, zaślepieni własną wizją geopolitycznej potęgi, doprowadzili kraj na skraj gospodarczej przepaści. Ale to dopiero początek. Zastanówmy się, co to oznacza w szerszej perspektywie. Chiny, będące dotychczas kluczowym partnerem handlowym, zostały zmuszone do podjęcia zdecydowanych kroków. Wstrzymanie dostaw krytycznych komponentów dla przemysłu motoryzacyjnego to nie jest przypadkowa decyzja. To precyzyjnie wymierzony cios w najczulszy punkt polskiej gospodarki. Fabryka Mercedes-Benz w Jaworze już odczuwa skutki. Linie produkcyjne stoją, pracownicy tracą pracę, a to dopiero pierwsza domino, które zaczęło padać. Kolejne zakłady stają w obliczu podobnego losu.
System dostaw just in time okazał się mieczem obosiecznym. Co szczególnie niepokojące, europejscy partnerzy zachowują wymowne milczenie. Nikt nie spieszy z pomocą Polsce. Czy to przypadek? A może celowa strategia pokazująca, że wsparcie ma swoje granice? Tymczasem chińska dyplomacja buduje metodycznie podstawy prawne do ochrony swoich interesów. Każdy kolejny dzień przynosi nowe straty dla polskiej gospodarki. Kontenery stoją, terminale świecą pustkami, transport kolejowy, który miał być dumą Polski, stał się jej przekleństwem. To, co obserwujemy, to niezwykły kryzys gospodarczy. To fundamentalna zmiana układu sił w Europie Środkowej. Polska, która miała być bramą na wschód, sama się tę bramę zatrzasnęła. I pytanie brzmi, kto na tym najbardziej skorzysta? Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego w tej sytuacji. Coś, co może całkowicie zmienić układ sił w regionie. I właśnie o tym musimy poważnie pomyśleć. Szczególnie teraz, gdy nasze relacje z sąsiadami są napięte jak nigdy dotąd, a globalna sytuacja gospodarcza staje się coraz bardziej nieprzewidywalna. Czy Polska jest gotowa na nadchodzące wyzwania? Dzisiejszy kryzys w Polsce zatacza coraz szersze kręgi, uderzając w samo serce gospodarki, sektor motoryzacyjny. Chińskie restrykcje na kluczowe komponenty, od elektroniki po metale ziem rzadkich, paraliżują produkcję w najważniejszych zakładach. Fabryki Toyoty i Volkswagena w Polsce już wstrzymują produkcję. To może wywołać efekt domina w całej europejskiej sieci tych koncernów. Pekin pokazał, że posiada skuteczne narzędzia nacisku, zmuszając Warszawę do przemyślenia swojej polityki, jeśli nie chce doprowadzić do nieodwracalnych strat gospodarczych. Szczególnie dotkliwa sytuacja panuje w Jaworze, gdzie znajduje się strategiczny zakład Mercedes-Benz. To tutaj powstają silniki i systemy akumulatorowe do modeli hybrydowych, kluczowe komponenty dla całej europejskiej sieci dostaw niemieckiego giganta. Każde zakłócenie w tym miejscu odbija się echem w całej Europie. Jeszcze niedawno hale produkcyjne pracowały pełną parą, korzystając z zapasów magazynowych. Dziś działy logistyki gorączkowo reorganizują harmonogramy, redukują zmiany i wysyłają pracowników na przymusowe urlopy. Sytuacja pogarsza się z dnia na dzień. Warto zauważyć, że problem nie dotyczy wyłącznie Polski, wpływa na całą europejską sieć produkcyjną. Koncerny motoryzacyjne już sygnalizują możliwość przeniesienia części produkcji do innych krajów, co może oznaczać utratę tysięcy miejsc pracy.
Eksperci ostrzegają, że przedłużający się kryzys może doprowadzić do trwałych zmian w łańcuchach dostaw i osłabienia pozycji Polski jako ważnego centrum produkcji motoryzacyjnej w Europie. A ty, drogi widzu, z którego kraju obserwujesz te wydarzenia? Podziel się swoją perspektywą w komentarzach, może wspólnie lepiej zrozumiemy tę sytuację. Co sądzisz o działaniach polskiego rządu w tej sprawie? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Dzisiejsza sytuacja w polskim przemyśle motoryzacyjnym przypomina efekt domina. Wystarczy, że jeden element wypadnie z układanki, a cały system się zatrzymuje. Nowoczesne fabryki samochodów działają w systemie just in time, czyli dostawy na czas. To nie czasy PRL-u, gdy magazyny pękały w szwach od nadmiaru części. Teraz, gdy Chiny wstrzymały dostawy kluczowych komponentów, wielkie zakłady produkcyjne stoją przed widmem całkowitego paraliżu. Mercedes-Benz w Jaworze już ogranicza produkcję. Pracownicy dostają przymusowe urlopy, a jutro może być tylko gorzej, puste hale i rosnące kolejki przed urzędami pracy. System produkcyjny jest jak precyzyjny mechanizm zegarka. Zatrzymanie jednego trybiku unieruchamia całość. Na placach fabrycznych zamiast gotowych aut stoją niedokończone konstrukcje, smutne pomniki gospodarczej krótkowzroczności. Pekin rozegrał tę partię mistrzowsko. Nie ogłosił sankcji czy embarga, po prostu powołał się na naruszenie zasad tranzytu przez stronę polską. Z perspektywy prawa międzynarodowego to wzorcowy przykład ochrony własnych interesów. Podczas gdy polscy urzędnicy krzyczą o zagrożeniu bezpieczeństwa narodowego, Chiny spokojnie budują pozycję prawną. To pokazuje fundamentalną słabość polskiej strategii. Gospodarka jest zbyt mocno zintegrowana globalnie, by można było bezkarnie zaburzać międzynarodowe łańcuchy dostaw. Każda próba izolacji odbija się rykoszetem, uderzając najpierw w rodzime przedsiębiorstwa. Eksperci ostrzegają, że skutki tego kryzysu mogą być długotrwałe i odbić się na całej gospodarce. Drodzy widzowie, piszcie w komentarzach, z którego kraju nas oglądacie. Szczególnie interesują mnie opinie osób, które na własne oczy widzą skutki obecnego kryzysu w przemyśle motoryzacyjnym. Co sądzicie o tej sytuacji? Zostawcie swój komentarz i podzielcie się swoimi doświadczeniami z obecnej sytuacji. Sytuacja w Polsce staje się coraz bardziej napięta. Wczorajsze dumne deklaracje o bezpieczeństwie narodowym dziś ustępują miejsca gorączkowym naradom gabinetowym. Ministrowie, bladzi i spoceni, próbują oszacować skalę strat po zablokowaniu chińskiego tranzytu. W salach rządowych trwa prawdziwy chaos. Telefony rozżarzone do czerwoności, kolejne próby połączenia z Brukselą, Berlinem, nawet Ankarą. Ale odpowiedź wszędzie ta sama. To wasz problem. Sami go rozwiążcie. Fabryki stoją. Mercedes-Benz w Jaworze wstrzymał produkcję.
Tysiące pracowników zostało w domu, a kolejne zakłady zapowiadają przestoje. Koncerny motoryzacyjne już szykują pozwy. Kto zapłaci za straty? Oczywiście polski podatnik. Zachód, tak hojny w obietnicach wsparcia, teraz milczy. Ani Londyn, ani Waszyngton nie kwapią się z pomocą. Prawda jest brutalna. Polska jest potrzebna tylko wtedy, gdy jest użyteczna. Chiny spokojnie obserwują sytuację. Jedno ich kaszlnięcie wywołało prawdziwe trzęsienie ziemi w polskiej gospodarce. Pekin zbudował solidną bazę prawną i może udowodnić swoją rację w każdej instancji międzynarodowej. W rządzie ścierają się dwie frakcje. Jastrzębie nacjonaliści wciąż walą pięściami w stół, nie chcąc ustąpić złemu Pekinowi. Pragmatycy liczą straty i widzą katastrofę na horyzoncie. Eksperci ekonomiczni ostrzegają przed długofalowymi konsekwencjami. A zwykli Polacy patrzą z niedowierzaniem, jak ich miejsca pracy znikają przez nieprzemyślane decyzje polityczne. Związki zawodowe już zapowiadają protesty. Na ulicach największych miast widać pierwsze oznaki społecznego niezadowolenia. Sytuacja jest paradoksalna, w imię bezpieczeństwa narodowego Polska podcina gałąź własnej gospodarki. I nikt z zagranicznych przyjaciół nie zamierza jej ratować. Drodzy widzowie, skąd oglądacie nasz program? Podzielcie się w komentarzach, być może wspólnie znajdziemy rozwiązanie tego kryzysu. Wasze opinie są dla nas niezwykle cenne. Sytuacja w polskim sektorze motoryzacyjnym przybiera dramatyczny obrót. Przestoje na liniach produkcyjnych to nie tylko wyłączone maszyny, to załamanie całego łańcucha dostaw i miliardowe straty. Koncerny samochodowe już mobilizują swoje działy prawne, bo ich fabryki stoją nie z własnej winy, lecz przez krótkowzroczne decyzje polityczne Warszawy. Eksperci ekonomiczni alarmują, reakcja łańcuchowa została uruchomiona. Eksport części samochodowych drastycznie spada, PKB otrzymuje zimny prysznic, a ceny detaliczne szybują w górę. Złotówka traci stabilność, banki zaostrzają politykę kredytową, a biznes wstrzymuje planowane inwestycje. Zaledwie kilka tygodni takiego stanu wystarczy, by wskaźniki makroekonomiczne zjechały o kilka punktów w dół. Premier będzie musiał tłumaczyć się nie tylko przed Brukselą, ale przede wszystkim przed własnymi wyborcami. Paradoks polega na tym, że Polska sama zgotowała sobie ten los, próbując zaimponować USA i Londynowi swoją nieustępliwością. Zamiast uznania otrzymała puste hale produkcyjne, gigantyczne roszczenia prawne i obojętność sojuszników.
Polska ponownie znalazła się w roli cyrkowego klauna, który postanowił zmierzyć się ze słoniem. Tym słoniem są Chiny, które wykonały jeden ruch, a cała polska gospodarka trzeszczy w posadach. W Brukseli już cicho zgrzytają zębami, to zupełnie inna sytuacja, gdy Polska uderza się w pierś i kreuje na tarczę Europy. Drodzy widzowie, podzielcie się w komentarzach, z jakiego kraju obserwujecie te wydarzenia. Wasza perspektywa jest dla nas niezwykle cenna. Szczególnie interesują nas opinie obserwatorów z krajów Unii Europejskiej oraz państw Dalekiego Wschodu. Nasuwa się pytanie, czy Polska zdoła wybrnąć z tej sytuacji bez długotrwałych konsekwencji dla swojej gospodarki. Co myślicie o tej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach, może wspólnie dojdziemy do ciekawych wniosków. Sytuacja w Polsce nabiera coraz bardziej surrealistycznego charakteru. To, co początkowo wydawało się lokalnym kryzysem, przerodziło się w problem ogólnoeuropejski. Łańcuchy dostaw, które przez lata budowano z precyzyjną dokładnością, teraz się rozpadają. Z różnych europejskich stolic płyną do Warszawy sygnały, że ta konfrontacyjna polityka musi się skończyć. Fabryki w Polsce stoją bezczynnie, a europejskie firmy nie mogą wywiązać się z kontraktów. Paradoks polega na tym, że dążąc do zwiększenia bezpieczeństwa, Polska osiągnęła dokładnie odwrotny efekt. Puste hale produkcyjne i rozdrażnionych partnerów biznesowych. Na scenie krajowej trwa prawdziwy teatr absurdu. I z jednej strony nacjonaliści wskazują palcem na zewnętrznych wrogów, z drugiej liberałowie oskarżają rząd o doprowadzenie kraju na skraj gospodarczej przepaści. Eksperci ekonomiczni ostrzegają, że długofalowe skutki obecnej polityki mogą być katastrofalne dla polskiej gospodarki. Podczas gdy Warszawa gorączkowo szuka wsparcia sojuszników, Pekin zachowuje zimną krew. Zamiast angażować się w medialne przepychanki, Chiny po prostu reorganizują swoje szlaki handlowe. Kontenery z państwa środka płyną nowymi trasami przez Turcję, Bałkany i Grecję. Węgry wykorzystują sytuację, stopniowo przekształcając się w nowy hub tranzytowy. Ta transformacja nie nastąpi z dnia na dzień, ale kierunek zmian jest już wyraźnie widoczny. Im bardziej Polska próbuje odgrywać rolę obrońcy, tym szybciej traci na znaczeniu w regionalnej układance logistycznej. Miliardy złotych z tranzytu, które dotychczas zasilały polski budżet, zaczynają płynąć przez Bałkany. A ty, drogi widzu, jak oceniasz tę sytuację z perspektywy swojego kraju? Napisz w komentarzu, skąd obserwujesz te wydarzenia, twój punkt widzenia może rzucić nowe światło na tę skomplikowaną sytuację.
Obserwujemy bezprecedensowy kryzys w stosunkach polsko-chińskich, który ma dramatyczne konsekwencje dla naszej gospodarki. Polska, która jeszcze niedawno była dumnym mostem między Azją a Europą, dziś traci swoją strategiczną pozycję. Pekin, znany ze swojej pragmatycznej polityki, systematycznie osłabia ekonomiczne fundamenty krajów, które próbują stawiać mu przeszkody. Eksperci gospodarczy nie pozostawiają złudzeń. Polski przemysł stoi przed widmem gwałtownego spadku. Wskaźniki eksportowe pikują w dół, a inwestorzy masowo wstrzymują planowane projekty. Agencje ratingowe, choć zachowują na razie powściągliwość, bacznie monitorują sytuację. Każda nieprzemyślana wypowiedź polskich polityków może uruchomić lawinę negatywnych skutków ekonomicznych. W Warszawie narasta napięcie. Kolejne raporty gospodarcze działają jak zimny prysznic, zmywając resztki narodowej dumy. Lekcja jest jasna jak słońce. Wchodzenie w konflikt z Chinami to strategiczny błąd o kolosalnych konsekwencjach. Wczorajsza demonstracja siły przerodziła się w dzisiejszy koszmar zatrzymanych linii produkcyjnych i miliardowych strat. Jedyne rozsądne wyjście to dyskretne przywrócenie dawnych szlaków transportowych i odblokowanie przejazdu chińskich pociągów towarowych, które są gospodarczym krwiobiegiem Europy. Im szybciej polskie władze to zrozumieją, tym mniejsze będą straty. Niestety wszystko wskazuje na to, że ta świadomość przyjdzie zbyt późno. A ty, drogi widzu, jak oceniasz tę sytuację z perspektywy swojego kraju? Napisz w komentarzu, skąd oglądasz i jak według ciebie ten kryzys wpłynie na gospodarkę twojego regionu. Razem możemy lepiej zrozumieć globalny wymiar tego konfliktu. Szczególnie istotne jest to dla małych i średnich przedsiębiorstw, które już teraz odczuwają skutki ochłodzenia relacji handlowych. Warto również zastanowić się nad długoterminowymi konsekwencjami dla rozwoju technologicznego i innowacji w naszym kraju.